S T S sponsorem reprezentacji. Kibicujemy bardziej.
Aż miło popatrzeć, jak w X T B pieniądze pracują na tyle sposobów. Bo X T B to całe mnóstwo możliwości inwestycyjnych. Również dla Twoich oszczędności to Ty decydujesz, co wybierasz. A czekając na odpowiednią inwestycję, zarabiasz odsetki. To wszystko w aplikacji X T B. Teraz pieniądze pracują dla Zlatana, a nie Zlatan dla pieniędzy.
Uważaj, inwestowanie wiąże się z ryzykiem utraty środków i może nie być dla Ciebie odpowiednie.
Dodaj świeżości do codzienności. Mentos. Jest tu fresh.
Złapał cię ostry ból gardła? Weź Orofar Max z przeciwbólową lidokainą, by zadziałać już w dwie minuty. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Poznaj całkiem nowe B M W Serii jeden już za tysiąc złotych netto miesięcznie.
Znowu niedomyte naczynia? Zamień twardą tabletkę na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania. Zadbaj też o czystość swojej zmywarki z płynem do czyszczenia Finish.
Wiecie, dlaczego szczoteczka Philips Sonicare jest dla mnie najlepsza? Bo jej soniczna moc wytwarza mikrobąbelki, które wtłacza w trudno dostępne miejsca. Poczujesz soniczne doczyszczenie albo zwrócimy Ci pieniądze. Philips Sonicare.
Gdy robisz swoje, chcesz mieć pewność, że twój smartfon wytrzyma każdą próbę. Wzmocnione szkło premium Hammerglass. Ochrona dla każdego smartfona. Hammerglass. Break boundaries, not screens.
Czas na nowszy model.
A co z dziadkiem?
Dziadkowi też zmienimy.
Przenieś numer do Plusa. Teraz Motorola Razr pięćdziesiąt Ultra za pół ceny. Plus.
Odkryj swój wyjątkowy styl. Zdobywaj kolejne szczyty. Wyznaczaj własne trasy. Huawei Watch G T pięć Pro.
Teraz w Plusie do zegarków Huawei z serii G T pięć słuchawki FreeBuds pięć i gratis. Plus.
Każdy krok buduje Twoją historię. Jednak w trudnych sytuacjach ważna jest pomoc. Klej Tadam jest szybki, łatwy w użyciu i z nim pokonasz przeszkody. Z Tadam dotrzesz do celu. Tadam. Z miłości do butów.
Krowy nakarmiłeś?
Nakarmiłem.
Kurom dałeś?
Dałem.
A prania pewnie nie zrobiłeś.
Zrobiłem, bo nowe kapsułki Mil kupiłem.
Jest czysto, pachnąco, milutko.
Milutko. Czas rozstrzygnięć.
Ariel i Persil pokazują, jak usuwają tłuste czy uporczywe plamy. A jak jest naprawdę? Czy kapsułka wystarczy, by pozbyć się plam? Zrobiliśmy badanie. Identyczne ubrania z dziesięcioma trudnymi i częstymi plamami upraliśmy z samą kapsułką i z kapsułką oraz Vanishem. Pokazaliśmy je prawdziwym ekspertom, czyli setkom Polaków. A ci potwierdzają. dziewięć na dziesięć plam Vanish usuwa lepiej niż sam Ariel czy Persil. Werdykt? Same kapsułki? To za mało. Dodawaj Vanish do każdego prania.
Każdy rodzaj zębów zasługuje na idealne, a przy tym delikatne czyszczenie. Okrągła główka naszej szczoteczki delikatnie otacza każdy ząb, czyszcząc miejsca, do których nie dociera szczoteczka manualna. Masuje też dziąsła. Oral-B o sto procent czystsze zęby i udowodniona ochrona dziąseł. Kup iO siedem i zyskaj pięćdziesiąt procent rabatu na końcówki. Promocja dostępna w Media Expert.
Philips OneBlade prezentuje Golić czy nie golić? Zarost każdej długości, bez podrażnień w każdym kierunku. Przycinaj, stylizuj, gul. Wszędzie, również tam. Philips.
Już w poniedziałek w Fakcie. Nowe pieniądze na opiekę dla seniorów. Sprawdź, ile ci się należy. A także aktualna mapa drogowa Polski z najnowszymi zmianami w kodeksie drogowym. Fakt. O tym się mówi.
Okres jest częścią sportu. I wcale nie musi eliminować cię z gry. Wypróbuj nowe Always Platinum i zyskaj do stu procent ochrony przed przeciekaniem. Szybsze wchłanianie, czystsza powłoczka i wyjątkowa miękkość. Teraz możesz się skupić na wygranej. To nowy okres. Always.
Życie w zgodzie z naszą naturą to wsłuchiwanie się we własny rytm, bez poczucia winy, bez presji, czysta wolność. Poczuj ochronę inspirowaną naturą z Naturellą. Chłonie wilgoć i nieprzyjemne zapachy oraz zamyka je wewnątrz, żebyśmy mogły czuć się czysto i świeżo. Żyj w zgodzie z własnym rytmem. Naturella.
Mój syn nie ma kawałka żuchwy, ma zbyt mały język, nie ma lewego ucha, nie mówi.
Wyślij S M S o treści pomoc pod numer siedemdziesiąt pięć trzydzieści jeden. Fundacja Polsat.
Aż miło popatrzeć, jak w X T B pieniądze pracują na tyle sposobów. Bo X T B to całe mnóstwo możliwości inwestycyjnych. Również dla Twoich oszczędności to Ty decydujesz, co wybierasz. A czekając na odpowiednią inwestycję, zarabiasz odsetki. To wszystko w aplikacji X T B. Teraz pieniądze pracują dla Zlatana, a nie Zlatan dla pieniędzy.
Uważaj, inwestowanie wiąże się z ryzykiem utraty środków i może nie być dla Ciebie odpowiednie.
Co się stanie, jeśli zmienisz sprzedawcę energii na Respect Energy? Cieszysz się respektem. Respektem sąsiadów, respektem osiedla, respektem natury. Więc już dziś zmień sprzedawcę energii. Respect Energy to stuprocentowo zielona energia i gwarancja najlepszej ceny. Ta zmiana zajmie Ci tylko kilka minut. Ciesz się respektem. Respect Energy kropka p l.
Hej, sklep opon. Potrzebuję nowych opon.
Znalazłem opony idealne do Twojego samochodu. Sklep opon kropka com. Twój asystent w doborze najlepszych opon.
Giganci życia, tylko wy umiecie zamienić maraton prasowania w maraton oglądania. Brawo wy! Najtańsze gigabajty w plus na kartę.
Kiedy jestem z wami, czuję, że otwiera się przede mną nowy horyzont. A każdy cel to kolejna przygoda. Gdziekolwiek się znajdę, tam zawsze będę u siebie. Z wami mogę odnaleźć ciszę i głośno krzyczeć z radości. Ochnik od trzydziestu pięciu lat razem. Kolekcja odzieży i galanterii w salonach i na w w w kropka ochnik kropka com.
Męczy cię katar? Użyj Xylorin Protect, który szybko udrożnia nos i nawilża jego błonę śluzową. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Poznaj nowe Volvo X C dziewięćdziesiąt w wersji Ultra z przestrzenią bagażową aż do tysiąca ośmiuset szesnastu litrów za trzysta piętnaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt złotych brutto i z ratą tysiąc pięćset czterdzieści pięć złotych netto miesięcznie.
Posprzątane. Super.
Kto dostanie ten nowy smartwatch?
Ja.
Dlaczego?
Bo tak?
Przenieś numer do Plusa. Teraz Samsung Galaxy Watch Ultra za pół ceny. Plus.
Już w poniedziałek w Fakcie. Nowe pieniądze na opiekę dla seniorów. Sprawdź, ile ci się należy. A także aktualna mapa drogowa Polski z najnowszymi zmianami w kodeksie drogowym. Fakt. O tym się mówi.
Jazda na koniu tyłem wydaje się trudna. Ale jedyne, czego potrzebujesz, to żel pod prysznic Old Spice trzy w jednym, by nadać męski zapach jakości perfum ciału, twarzy i włosom za jednym zamachem. Dobrze pachniesz, człowieku.
Gotowy?
On widzi przyjaciela, ja widzę wielką górę prania.
Uporaj się z tym z łatwością z nowym E-Aromaterapia.
Żegnaj, kolego.
E. Łatwe pranie, proste oszczędzanie. Przechowywać poza zasięgiem dzieci.
Dodaj świeżości do codzienności. Mentos. Jest tu fresh.
Gdy robisz swoje, chcesz mieć pewność, że twój smartfon wytrzyma każdą próbę. Wzmocnione szkło premium Hammerglass. Ochrona dla każdego smartfona. Hammerglass. Break boundaries, not screens.
Niespodziewany ból przerywa wasze wspólne chwile? Weź kapsułkę Nurofen Express Forte z płynną substancją, która uwalnia się już po minucie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nurofen, jedyny oryginalny ibuprofen. Szybko obniża gorączkę już w piętnaście minut i działa do ośmiu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W mieście małych grzeszków każdy może być sprawcą zgagi, więc zamiast winnego znalazłem rozwiązanie. Famotydyna Ranigast działa szybko i długo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nowy Whopper od Burger King doskonalszy niż wcześniej. Grillowana na ogniu wołowina teraz jeszcze bardziej soczysta. Zawsze świeże warzywa i jeszcze bardziej puszysta bułka. Tylko teraz za jedyne piętnaście złotych. Mmm, Burger King.
S T S sponsorem reprezentacji. Kibicujemy bardziej.
Ostry, Kłujący ból gardła powoduje, że tracisz kontrolę.
Brawo!
Anka, działaj natychmiast!
Zastosuj coś naprawdę szybkiego. Weź Orofar Max z największą dawką substancji zwalczającej wirusy, bakterie i grzyby z przeciwbólową lidokainą, by zadziałać już w dwie minuty.
Teraz dawaj na maksa!
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Orofar Max. Najszybszy lek w walce z bólem gardła.
Imponująca moc. Wytrzymałość.
Energia. Nowy Ford Kuga Hybrid. Tylko teraz z pakietem korzyści do czterdziestu tysięcy złotych.